Gorąco na arenie Kielc spotkanie Korona Kielce Wisła Kraków już za.
Wydawało się, że spokojniej nam się uda to zwycięstwo do końca dograć, natomiast no, Korona zmusiła nas do tego, żebyśmy do ostatnich sekund byli bardzo czujni i bardzo uważali.
Też nie można było przewidzieć, że tak się ten mecz ułoży, że będziemy grać dwóch zawodników mniej. Goniliśmy do końca, walczyliśmy na ile mogliśmy, ale to było za mało, za mocny przeciwnik. Także wielkie słowa uznania dla piłkarzy, szczególnie tej młodzieży, która dzisiaj zadebiutowała. Uważam, że wstydu Kielcom nie przyniosła. Jeszcze w przyszłości będziemy się z tych piłkarzy cieszyć.
Oddaliśmy serce, ale serce nie wystarczy, jak gra się w dziewięciu. Niestety to już jest taka liga i to już nie ten etap, że to jest międzyokręgowa albo okręgowa liga, gdzie w dziewięciu wygrywa się mecze. No, staraliśmy się, chcieliśmy, zabrakło troszeczkę może szczęścia.
No myślę, że zaprezentowałem się dobrze, no, znaczy w sumie przegraliśmy mecz, no ale ze swojej gry mogę być zadowolony.
Ewidentna czerwona kartka za brutalne zagranie Nikoli. Jak widać, niezbyt wiele się zmieniło od tego, jak grał w Wiśle.
Może nie do końca tak to wyszło, jakbym chciał. Miałem dwie sytuacje na początku meczu, które powinienem wykorzystać. Nie udało się, na koniec jeszcze ta czerwona kartka. Moim zdaniem druga żółta zupełnie niesłuszna, no ale no trudno. Sędzia pokazał mi czerwoną i już teraz to już jest po sprawie.